Siemanko, siemanko, witam Was ponownie na moim kanale, gdzie w bardzo łatwy, szybki i przyjemny sposób uczymy się języka angielskiego. A w dzisiejszym odcinku, którym poprowadzę w plenerze i będziemy czasami słyszeć ćwierkanie ptaków, nauczymy się, jak poprawnie wymawia się życzenia urodzinowe, a mianowicie jak wymawia się Happy Birthday. Słuchajcie, w języku angielskim występuje zespół liter T i H, które razem dają nam wydźwięk F. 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 W języku polskim nie posiadamy tej fonetyki, dlatego polecam poświęcić trochę czasu i cierpliwości na nauczenie się tego, jako że w języku angielskim jest mnóstwo słów, które zawierają tą fonetykę. Na przykład coś, something, cokolwiek, anything, nic, nothing, to, this, tamto, that, tam, there, czwartek, Thursday, trzydzieści, thirty i tak dalej, i tak dalej. No, mógłbym tak godzinami wymieniać te słówka, no ale też nie o to chodzi, bo temat jest Happy Birthday.
Happy, happy, happy birthday to you, ma, ma, Malena. Happy.
Więc słuchajcie, ja robię to tak, wystawiam język, staram się powiedzieć F, wystawiając język między zębami i troszeczkę go przygryzając. F, F, birthday, birth, something, everything, F, tak? Polecam naprawdę zagryźć język między zębami i posiedzieć trochę przy nauce, yy, jak wypowiada się zespół tych dwóch liter. Więc słuchajcie, mnóstwo osób, nie tylko Polacy, ale też inne nacje, mówią Happy Birthday. Happy Birthday trochę brzmi jak szczęśliwego dnia piw. Albo Happy Birthday. Happy Birthday trochę brzmi jak szczęśliwego dnia niedźwiedzi. Lub Happy Birthday to już trochę brzmi jak szczęśliwego dnia wybuchu. Więc kiedy nauczymy się tej fonetyki F, będziemy mogli poprawnie powiedzieć i złożyć życzenia, mówiąc Happy Birthday. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, pozostawcie lajka. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!